Witam was ponownie w oficjalnych klocach. Już przespałem tą noc i pora wychodzić na świeże powietrze. A, właśnie. O, cześć piesku. O, tam się palą ogóry. Dziś postanowiłem, że w końcu trzeba znaleźć jakieś miejsce na bazę. No, dużo mówić tu nie trzeba, no. Trochę drewna się zetnie na zapas. Oficjalnie to bym chciał jakieś góry znaleźć, epickie góry. Ale będzie trochę ciężko, bo żadnych gór tu nie widać. Zaraz. Przecież przespałem noc. A, nieważne. Tak. Te drewno zetnę. Taki pak? No nie wiem, nie wiem. Dobra, najwyżej znowu na hardcora, ale tym razem z wilczkiem. I trochę piasku się na przyszłość zbierze. O, oj, przepraszam cię, przepraszam. Dobra, piasku trochę pozbierałem i idziemy dalej. Pewnie jak już widzieliście, zrobiłem obrazek na intro. Własnoręcznie, oczywiście. O, chodź tu, kurczaku. Dawaj mięso. Więc proszę jakieś miłe komentarze i łapki za to. Za ten piękny obrazek. O rany, tyle wilków, a jakości nie mam. No wataha by była, że szok. O, widzę, polują. Dziękuję wam za tą wełnę. I jeszcze jedna. Jeszcze jedna? O, jeszcze jedno łóżko. Dziękuję wam bardzo, wilczki, dziękuję. I widzisz, tak masz polować jak one.
Oj, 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 łąka niezła. Może jakaś wioska się trafi. Byłoby miło. Tylko nie jakaś zatopiona i kompletnie zniszczona, bo to już nie byłoby miłe. Ojej, wiecie co, co ja wam powiem. To jest już oryginalna wersja, a bug się nim jest nadal. Bez sensu. Owco, owco, popatrz na mnie. Popatrz się na mnie. Popatrz. Nie, to nie. Chciałem ci darować, ale nie odwróciłaś się. A, zaraz. Tu mam trochę zgnitego mięsa. Jaka jesteś, wilczku? Chodź tu. Chodź tu. O, właśnie. Łąka niesamowita, ale wioski jakoś tu nie widzę. I mam wielką nadzieję, że zmierzę się z czasem, bo jak wiecie, ja mam... Chociaż nie wiecie, ja mam limit na YouTube na 15 minut i jakoś nie liczę sobie czasu. Módlmy się, żeby nie musieli nic przycinać i inne takie rzeczy. Albo o dwóch partach to zrobić. Też to słyszeliście? Słyszę zamyka. A, dobra, nieważne. Tak są nasiona? Kury wydziobują nasiona? Czasami. A nie wiem. Darowan nie zagląda się do... A, nieważne, nieważne. Chciałem coś powiedzieć i już nie chcę powiedzieć. Chodź, piesku, zobaczymy, czy mamy jakieś jeszcze wioski. No raczej wątpię, żeby była na wodzie, więc... Chociaż słyszałem o zatopionych wioskach. Kwiatuszki. Jak zawsze. Lubię zbierać kwiatki. Na barwnik. Ho, ho. Ups. Oj, lekko klatkuję, ale to nie jest. Wybaczę Minecraftowi, bo się świat tworzy. No żadnego epickiego miejsca nie widać. Nie widziałem i nie widać. Te góry w pierwszym odcinku były fajne, ale niestety to było jakieś tylko wzgórze małe. <gasps> Dynie! Oh yeah. Dawać mi dynię. Ja lubię dynię. A ty atak. O właśnie.
Hehe. Oh yeah. Oh yeah, patrzcie na mnie. Jestem hardcorem. Oho. Oj, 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 coś za... A, drzewo zrobiło. Mhm, tak. Mam dynię na głowie. Zazdrościcie, nie? Nie no, niewygodnie. Od razu lepiej. Co, piesku, upolowałeś tą krowę? O, upolował. Ła, 3 mięsa. Bardziej opłaca się atakować psem niż ten. Niż mieczem. U fuck. Głupie liście. A dobra, nieważne. Ludzie, powiedzcie, że mi się to śni, że to jest znowu bagno. Powiedzcie. Albo napiszcie. Ale wolę nie sprawdzę, nawet się nie chcę tam odwracać. Tylko w tą stronę pójdę. Ała. O, rany. Minecraft, proszę cię. Wiem, że ja renderuję świat, ale nie klatkuj tak. Dziękuję. No wiesz, co ja ci dziękuję, a ty mi ścinasz. Wstyd. Ja się muszę posilić. A, od razu lepiej. Tylko szkoda, że takie surowe. Ale jakoś nie chciało mi się, szczerze... O. Tego mięsa przez ten piec. Hop, hop, hop. No. Hop, hop. Jakieś góry? Czy cokolwiek? Piesku. Nie widać gór. Tylko jakieś lasy. Lasy, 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 lasy i tyle. No znowu zombiaka słyszałem. Jakieś widy? Czy jakieś tu są jaskinie? Trochę węgla skopię. Węgla. Węgla, węgla. Jakaś tu był węgiel. Widziałem. A tu jest. Hop, hop. Jeden czy więcej? Więcej. O wiele więcej. Jeszcze więcej. Dawać. Dawać mi tego węgla.
Lubię węgla. Powiem wam, że jak była alfa, to ten węgiel było tak trudno znaleźć, a teraz zbyt łatwo. Jakieś takie nieregularne to jest. O. I bym ci teraz uderzył. Głupi pies. Głupi, ale fajnie. O, ale klatkuje. Co to może być powodem? Góry? Czy no bagno? Czy pustynia? O co chodzi? Rzeka powie niczego sobie. <laughs> Ogórków nie widać, no dobrze. Powiedzcie, czy te drzewo nie wygląda jak statek kosmiczny? Patrzcie, takie UFO, takie UFO. Takie UFO. UFO, no. Zaciąłem się chyba. O, rany, nie klatkuj. Nie, noc już? Tak szybko. O, fuck, fuck, fuck. Nie fajnie. O. No. Psie, pilnuj mnie. Ja będę spał. O, super. Dobra, kaj to? A tam, będzie się kierować. No, tu się już coś zaczyna robić wysokiego. Ale góra to nie jest. Co najwyżej pagórek. Uuu, zauważyłem, że miecz mi się niszczy. Mam tu jeszcze drewniany. Jest słabszy, ale i tak wykorzystam go. O właśnie. Zawsze mieć warto mieć pod ręką. Czy kamienny, czy nawet drewniany. Zawsze się przyda. O, klatkuję. Nie fajnie. Nie fajnie, stary, nie fajnie w Minecrafcie ty. Pierwszy raz nie cieszę się, że widzę las. Po raz pierwszy, naprawdę. Ten teren jest zbyt płaski.
Nawet chmury włączę, żeby tak już nie klatkowało. Bo jak wiecie, gram na pełnej wersji Minecrafta 1.0.0. I tak nie klatkuje tak strasznie, ale mogło być trochę lepiej jeszcze. O, jest. O, i zakręcił się jakoś. Tędy? Czy nie tędy? Nieważne. Nie, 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 nie. Tego tam nie chcę widzieć. Znowu bagno. Tak jakbyście nie widzieli. O, fuck. Właśnie mi się miecz zniszczył. I mam choineczkę, jej. O rany, chyba i tak bym tutaj doszedł. Takie to jest brzydkie, takie fioletowe. Fuj. Chociaż JJ-owi się to spodobało. On lubi fioletowo-zielone kolory. Wiecie co mam dziwne déjà vu. Poważnie. Bagno i pustynia. Naprawdę mam déjà vu. A taka chyba mniejsza pustynia jest. O, wreszcie coś się zaczyna dziać. Taka pustynna góra. Proszę, jak ładnie oblepiona piachem. Jakieś drzewo. Jesteś, piesku? Jesteś, nie zgubiłeś się. Zaraz. Intrygujący. Cóż, miejsce na pierwszą bazę by było, ale nie wiem, jak z epickością tych gór jest. No, powiem szczerze, że coś mnie tutaj... A, myślałem, że to jest takie piękna przełęcz, a nie. Ale i tak to miejsce jest bardzo ciekawe. Powiem. Powiem, nie kłamię. Bo mi się bardzo podoba.
Już dawno się nie budowałem w górze, tylko domek się buduje. Hop, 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 hop. Uuu, imprezka. Wpraszam się. A wpraszam się. Co tam? No chodźcie, zameczki. Na słońce. Opalcie się trochę. No, zjadłeś go. Dobrze. Wyrobił coś? Nie, nagrody nie dostaniesz teraz. Spadaj. Ojej, ale ma spuszczony ogon. Muszę go uratować. Chodź tu. Nieważne, co się stanie ze mną. Teraz muszę cię wydostać stamtąd. O, jesteś. Dobrze, chodź tu. A zaraz może ja się na się. O, super. Chodź tu. O. O, właśnie. Pojedzony. Ops. Ow, oła. Ty chu. Chodź. Chodź tu też szkieletonie jeden. No, chodź tu. Co, wymiękasz? Boisz się? Kości ci z wrażenia spadły, co? O, to było piękne fatality. Ops. Jest tu coś ciekawego? Nie, tylko jakieś beznadziejne bajorka. Mam teraz duży dylemat, wiecie. Nie wiem. Nie wiem, czy mi się te góry do końca podobają. Wejdę na nią i wtedy może się dowiem lepiej. Cóż. Z jednej strony... Oj, siad, siad, o właśnie. Siadłeś, siadłeś, dobrze. Dobra, staniemy tutaj, tym pięknym widokiem. Cóż, tam mamy las, to drewno będzie. Tu mamy piękną rzekę, to woda będzie. I ta pustynia. Nie wiem czemu, ale ta pustynia mi tu nie pasuje. Góry mógłbym połączyć fajnie ze sobą. Ale ta pustynia. Boję się, że to nie będzie za fajnie wyglądało przy domu, przy domie moim. I to mnie naprawdę... Ale dobra.
Może na teraz zakończę ten odcinek. I zastanowię się, może nakręcę od razu drugi. Co nie, piesku? I tak, ja poza ekranem znajdę sobie kwaterę pierwszą i się urządzę. Wam to pokażę w następnym odcinku. Więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oficjalne Kloce. Do zobaczenia, na razie i może jeszcze do dziś. Cześć.